Dobrze. Ruszyły. Dobry start. Sarsen na czele, ostatnia muszelka. Na drugiej pozycji galopuje Niespokojna. Braveheart jest w tej chwili na drugim miejscu. Na trzecim Jexena. Na czwartej pozycji Aragon. Nick of Instinct na ostatnim miejscu, na przedostatniej pozycji Muszelka. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 1250 metrów. Sarsen, tuż przy nim Braveheart. Następnie Jexena, dalej tam jest Aragon, Muszelka i na ostatniej pozycji Nick of Instinct i 1000 metrów do celownika, Braveheart po zewnętrznej przy bandzie Sarsen, dalej na trzecim miejscu Niespokojna, tuż przy nim Jexena, tuż przy niej Jexena, dalej Aragon, na ostatniej pozycji niezmiennie Nick of Instinct. Na około 700 metrów przed celownikiem Braveheart prowadzi. A na drugim miejscu Sarsen. Na trzeciej pozycji Niespokojna i wyjście na prostą. Braveheart dużym kołem. Sarsen utrzymał bandę i jest na pierwszej pozycji. 400 metrów do celownika. Sarsen, Braveheart, Sarsen, Braveheart, ale polem finiszuje bardzo dobrze Niespokojna. Ale Sarsen utrzymuje pierwszą pozycję, walka na około 200 metrów przed celownikiem, nadal Sarsen. Sarsen jest pierwszy, ale tam mocno go atakuje finiszująca Nick of Instinct. Sarsen, Nick of Instinct, Sarsen, Nick of Instinct i w celowniku chyba Sarsen, Nick of Instinct, Braveheart, dalej Jexena i na ostatniej pozycji Aragon.